Idę B connect.
Ja mogę kryć
To ja chcę...
solo.
To ja gram A solo. Może być?
To jedę B.
Okej.
Aha. No dobra, to ja idę mida.
Graj na czas. Z zabij go i uciekaj.
Dwóch jest na B, dwóch jest na B.
Dwóch jest na B.
Tędy?
O nie, nie! No zaczął panikować.
dziewięć sekund.
Nie, nie! Kurwa, no.
Ja nie miałem już amunicji w niczym.
Nie chcę, jakbyś stał w miejscu, to lepiej by to wyszło.
Wiedziałem.
Ja pierdolę.
Wiedziałem, ja wiedziałem, nie?
Ja pierdolę, co jest?
Eko mają.
Nie wiem, kto się przytula do mnie.
Nie mam ja.
Doskonale.
No kurwa, zajebałeś mi!
Ja pier...
Ja pierdolę.
Pierdolę.
Nie!
Only...
<laughs> Idę stąd.
Żółta wcelowana.
Okienko, event.
Jak węd?
Guten!
Cicho!
Przecież to. Panie.
Outside.
Naprawdę?
To jest rak.
Zgubiłem kurwa petkę.
Apka jest na badaniu, uważaj.
Ja przejdę.
Jest na paczkach, na paczkach. No wziął, wziął pakę, jest tutaj gdzieś.
O, pierdolę to.
Nie ma.
Albo chuj, jest C T już. Nie blokuj mnie, kurwa!
What? Co?
Rampa.
Kurwa, co Prawej.
Lecimy!
O, kurwa.
Kurwa, nie zauważyłem go.
Co się dzieje?
Raz.
Co?
Podchodzi mi, podchodzi.
O kurwa!
Zasuwaj, zasuwaj!
Co to było? Trzeba strzelać, a nie krzyczeć.
O Jezu! O Jezu!
Jezu Chryste.
Ej, ale możecie pisać na, na klawiaturze.
Kuba, a teraz?
Twój stary, kurwa. No jedź tam.
Kurwa, gorzej, że Roman dojeżdża. Kurwa, dojechał.
No, Roman raczuje.
Nie!
Jak można być automatycznie?
Nie mam, sam zmieniłem.
To jeszcze gorzej!
Kurwa, jak jest gorąco, ja pierdolę.
Ja też już kurwa nie mogę z tym temperaturą jebaną.
Mam nadzieję, że wam nie dmucham.
A to, to był żart?